Dzień doberek, dzień doberek. Z tej strony Rafi. Tym razem jako trener kadry Polskiej Federacji WBF-WFF jedziemy na Litwę do miejscowości Kłajpeda na Mistrzostwa Świata tej federacji. Mamy? Jest Natalia, jest Kamil, jest Arek i z tyłu tam schowali nam się i jest Grzesiu, jest Zuzia, która jedzie z nami. Jeszcze kupa kilometrów, dokładnie 472. I jeszcze może dzisiaj zajdziemy do 24 w nocy. Co jest ekipa? Zmęczeni?
Jeszcze nie, dajemy radę.
A gdzie jesteście? Hmm?
Siema, masz kurwa kurwa.
Teraz patrz i powietrze trzymaj. Trzymaj ten brzuch, trzymaj.
No to żeś na scenie trzymał, kurwa.
Nie puszczaj, trzymaj.
On na scenie wiesz co robi? Jego błąd jest taki, że jak go to przejął już dwa razy, nie? Że on zamiast na siebie się skupić, on patrzy na kogoś, kurwa, na kogoś, wiesz, o, ten ma fajny brzuch, ten ma fajny, panowie schodzicie.
Puszczasz. Trzymaj. Nieważne co on gada, ale ty cały czas trzymasz. Ty puściłeś już, puściłeś, nie masz.
Na scenie też się tak samo, cały czas pozycja.
Wciągnij delikatnie i trzymaj. Teraz trzymaj, dobra, w prawą stronę. Mogą długo was trzymać, wiesz. Wypuść ten powietrze. Wypuść.
Dół.
Przekręć się troszkę.
Z przepony wypuść wszystko. O właśnie.
Z przepony. O właśnie i tak trzymasz.
Widzisz?
Zostawiasz.
Wtedy blokujesz brzuch i nie zostaje tak już tobie.
I je musisz płytko ustami oddychać, bo jak zaczniesz oddychać, puszczać powietrze albo nosem, to już zaraz kurwa będzie. Puścisz to. W prawą stronę.
Nie no. Wypuszczenie całe, spięcie i trzymasz.
Dobra. Najpierw sobie weź rozłóż, później sobie tą rękę założysz, bo ty wtedy masz jeden bark wyżej, drugi niżej. Weź jeszcze raz spróbuj.
Nie musisz tą łapą dotykać, jak widziałem na tym. To nie musi być ta duża łapa tutaj tak
A weź zrób odwrotnie, weź sobie, jak rozciągasz plecy, no, zrób, ale jeszcze nie zakładaj tej lewej ręki. No, weź rozciągnij plecy, normalnie i teraz sobie dopiero dołóż ją i zobacz, masz, nie masz równiej?
Tam już tą teraz dobrze i już będzie...
Tylko, no. A ty już tą rękę tu nakładasz i wtedy masz, kurwa, jeden bark bardzo wysoko i chowasz, no i dobra, jest lepiej, masz szerzej plecy nawet wyglądają.
Tutaj jest całą od razu chowasz bark cały, tak.
Dobra, teraz jeszcze raz, w prawą stronę. Tu się skup na tej stronie, bo ci zawsze gorzej wychodzi. No i co, teraz wypuść powietrze.
W sensie, gorzej wychodzi.
Nie widać brzucha, ja nie widzę.
Nie. Tobie.
O, teraz jest widać. Musisz inaczej się ustawiać na tej nodze.
Jak tam ekipa gotowa? Ja już poranny spacer i widzimy się o 9:00.
Zadowolony? Dopiero będziesz. Ty nie musisz, ty formy nie robisz. Masa jest cały czas. To jest cały czas masa.
Do tego.
Biceps jest. Ja tam jestem szczęśliwa.
Zadowolona w końcu?
No, to jak?
Że możesz zjeść?
Podje.
Moi drodzy, gdzie jesteśmy?
Na jedzeniu, na hamburgerach.
Na jedzonku. Hamburgera.
Najlepszej burgerowni ponoć się w Kłajpedzie, więc czekamy. Za jedzonkiem będzie ładowanie.
W końcu. Coś normalnego.
Ładowanie po raz drugi. Arek, ty jesteś jak Picasso wymalowany cały. Rączki.
Powinno być już kurde czwarte jedzenie.
Czwarte jedzenie, a które jemy?
Trzecie.
Non stop jemy. Tylko jemy. Moi drodzy, to jest pizza 50 cm długa jak zapiekanka. Co ty na to, Natalia? Czy się naładujesz tym?
Połowa dla mnie.
A naładujesz się?
Myślę, że tak.
A się najesz?
Nie wiem, zobaczymy.
Połowa dla ciebie.
No w sumie tak patrząc, no to połowa to wygląda jak...
A chłopak jak tam? Wchodzi?
Ty, on ma już...
Chodzi bardzo dobrze.
Zobacz, no nie widzisz, patrz, on ma już...
A tu nasza gwiazda Top Akademii na Mistrzostwach Świata. Próbuje sama robić makijaż. Pierwszy raz. Zobaczcie, jak idzie. Dla chcącego nic trudnego, nie?
Gdzie pani idzie?
Idę po pierwsze miejsce.
A widzisz, to od razu lepiej mówisz. Co? Dla twoich fanów największych?
Ja nie mam fanów.
Nie masz fanów? To wszyscy, którzy ona twierdzi, że nie ma fanów, lajkujecie i piszecie jej, co sądzicie o tej pani. Na jej formie pod postem oczywiście. Forma się prezentuje tak. Czyli nie ma formy.
Nie ma formy.